Cześć, witajcie. Mam na imię Maria, jestem z Zielonej Grupy i dzisiaj do Was przychodzę ze świątecznym prezentem. Prezent jest schowany w tej skrzynce, czyli w teatrze Kamishibai, i tym prezentem będzie opowieść. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Zapraszam Was na historię pod tytułem Podspodek. Napisała ją Agata Widzowska, a zilustrował Tadeusz Sobkowiak. Na początku nie działo się nic. Później pojawiła się góra i dół. Na końcu pojawił się podspodek. Każde podwórko jest inne, chociaż świeci nad nim to samo słońce. Promienie łaskoczą psie grzybiety, głaszczą kocie łapki i podgrzewają mleko w krowich wymionach. Kury, gęsi i kaczki też lubią wystawiać piórka do słońca. A jajka, które znoszą, błyszczą wtedy jak szlachetne kamienie. Tylko podspodek nie mógł cieszyć się promieniami słońca, śpiewem ptaków, gwarem szczekań, miałków, kwików i muczeń. Podspodek był małym krecikiem, a kreciki nie żyją na wierzchu, lecz pod spodem, a tam nie ma słońca. Krecik czuł się bardzo samotny. Słyszał na powierzchni gwar i śmiech, ale nie mógł bawić się ze zwierzętami. Był inny. Wiele razy próbował zrobić podkop, żeby wydostać się z ziemi. Wykopywał wtedy ogromny kopiec i wystawiał na świat swój mały, ruchliwy nosek na prawdziwy świat, którego pragnął, bo ważne jest tylko to, co jest na wierzchu. Zobacz, jakie piękne są kwiaty i motyle, mówiły ptaki. Chodź, poopalamy się pod płotem, zachęcał pies. Dlaczego ciągle siedzisz po ciemku? Dopytywał kot. Udaje ważniaka, gęgała gęś. Dlaczego pod spodek nie bawił się na wierzchu? Mógłby przecież wraz ze zwierzętami wspinać się po pagórkach, biegać slalomem pomiędzy nimi, zjeżdżać z góry na dół. Podspodek nie wiedział, dlaczego tak się dzieje, ale gdy tylko próbował wyjść na powierzchnię, czuł się źle. Bolały go oczy, do uszu wdzierały się nieznane dźwięki, a wiatr zatykał mu pyszczek. Krecik musiał natychmiast wracać pod spód do swojego tajemniczego, niepotrzebnego świata. Bo to, co jest pod spodem, a nie na wierzchu nie jest ważne. Tylko w środku nocy, gdy wokoło panowały ciemności i cisza, pod spodek wychodził na wierzch. Wtedy jednak był sam, bo wszystkie zwierzęta spały w zagrodzie. W ciągu dnia wielokrotnie próbował wydostać się na powierzchnię, o czym świadczyły kopce usypanej ziemi, którą wyrzucał spod spodu na wierzch. Cały ogród wyglądał wtedy jak piaskownica pełna piaskowych zamków. Zwierzęta postanowiły to zmienić. Skoro nie udało się zaprosić krecika na wierzch, postanowiły go odwiedzić pod spodem. Pies próbował zrobić podkop, ale jego łapy okazały się za krótkie. Kaczka wepchnęła się do środka tunelu i ugrzęzła. Pies musiał chwycić ją zębami za nogi i wyciągnąć z powrotem. Indyk wrzucił przez otwór w pagórku kolorowe piłeczki do ping mając nadzieję, że krecik je odbije. Nic takiego się jednak nie wydarzyło. Kura wpadła na pomysł, żeby znosić i wysiadywać jajka na kopcu kreta. Gdyby takie jajko wpadło do środka, może krecik odniósłby je z powrotem i pogawędził choć przez chwilę. Nic takiego jednak się nie wydarzyło. Kot tylko miałczał przeraźliwie i sprawiał, że pod spodek musiał schodzić po ziemię coraz niżej i niżej, żeby nie bolały go uszy. Miałczenie bywa bowiem bardzo dokuczliwe, szczególnie nad ranem. On jest inny, stwierdziła gęś. Ma oczy, ale nas nie widzi, zagdakała kura. Ma łapki, ale z nami nie biega, dodał kot. Ma uszy, ale nie reaguje, kiedy go wołamy, zakwakała kaczka. Ma nos, ale nas nie obwąchuje, warknął pies. Ma pyszczek, ale się nie odzywa, naburmuszył się indyk. Jest, ale jakby go wcale nie było, zagęgała gęś. My jesteśmy na wierzchu, a on jest pod spodem, miałknął kot. Nie możemy się z nim bawić. Więc nie jest nam do niczego potrzebne. Podsumowały zwierzęta i zostały na wierzchu. Pewnego dnia na podwórku pojawił się Ochydniak. Przybył nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Nie był ani za gruby, ani za chudy, ani za wielki, ani za mały, ani rudy, ani łysy, ani zezowaty, ani w okularach. Ani piegowaty, ani czarny, ani z brodą, ani pryszczaty. Po prostu był ohydny, a światło oświetlało tę jego ohydę wszystkimi promieniami. Dzień dobry, powiedział ohydniak do zwierząt i uśmiechnął się. Uśmiech też miał ohydny. Pies odwrócił się do niego ogonem. Kot udawał, że go nie widzi. Kura dziobnęła go w piętę, kaczka pokazała mu język. Indyk zagulgotał ze złości. Gęś go kopnęła. Ochydniak usiadł samotnie na kopcu kreta i rozpłakał się. Kap, kap, kap. Jego łzy wsiąkały w ziemię, tworząc wielką kałużę nieszczęścia. Nieszczęście Przedostało się przez grubą warstwę gleby, aż dotarło do podziemnych korytarzy i zaczęło pukać w sufit pod spotka. Kto tam? zapytał Krecik. To ja, ohydne nieszczęście. Wejdź proszę. Nie mogę. Spotkajmy się na wierzchu, o północy. Zgoda. Gdy nastała noc, podspodek wyszedł na powierzchnię. Nic nie widział, ale od razu wyczuł obecność ochydniaka. Podali sobie łapki i przywitali się pod żyrandolem gwiazd. Podspodek nie widział, ale miał doskonały słuch. Czuł zapachy, dotykał i rozpoznawał otoczenie. Tylko on słyszał, że koń musi mieć zmienione podkowy, że pies miałczy przez sen, a kot warczy na księżyc, że lis podkrada kurze jaja, a gęś się szarogęsi. Potrafił usłyszeć westchnienie mrówki i to, co piszczy w trawie. Słyszał nawet, jak zmieniają się pory roku. Ochydniak był miły, ciepły, łagodny i uśmiechnięty. Krecik wyczuwał jego promienny uśmiech i ujrzał Ochydniaka oczami wyobraźni. Ochydniak wydał mu się piękny, a piękno działa jak magnes. Rozmawiali ze sobą aż do wschodu słońca i odkryli, że mogą się razem bawić w ciepło-zimno, w ciuciu babkę, w chowanego, z gadula i w wymyślanie cudownych baśni. Podspodek codziennie, a właściwie co nocnie, powtarzał Ochydniakowi, że jest piękny, mądry, zabawny i niepowtarzalny. Ochydniak zyskał przyjaciela i po raz pierwszy w życiu. Cieszył się swoim ohydnym szczęściem. Trzeba wiedzieć, że szczęście jest zaraźliwe, jak katar. Więc wkrótce wszystkie zwierzęta zachorowały na szczęście i zaczęły kichać dobrymi słowami. A psik! Lubię koty! kichał pies. A psik! Kocham psy! kichał kot. A psik! Dzień dobry! kichał indyk. A psik! Moi przyjaciele! kichała gęś. A psik! Uwielbiam was! kichała kura. A psik! Pobawmy się razem! kichała kaczka. Czasami zwierzęta rezygnowały ze snu, żeby nocą, choć przez chwilę, pobawić się z spotkiem i ochodniakiem. Nawet zarozumiały wierzch spotkał się ze spodem na nocny spacer przy księżycu. Ja jestem nad, jestem górą powiedział wierzch. Ja jestem pod. Gdyby mnie nie było, nie byłoby góry odparł spód. No tak, każda góra musi mieć spód. Zamyślił się wierzch i wyciągnął rękę na zgodę. To, co jest na wierzchu, nie zawsze bywa prawdziwe i lepsze. Mimo, że jest oświetlony przez słońce, każdy ma coś ukrytego pod spodem, a czasem są to niezwykłe skarby. Kura na wierzchu była zwyczajna, a pod spodem odważna. Gęś na wierzchu była gadatliwa, a pod spodem samotna. Pies na wierzchu był wyszczekany. A pod spodem łagodny. Kot na wierzchu był oschły, a pod spodem czuły. Indyk na wierzchu był głośny, a pod spodem cichy. Kaczka na wierzchu była niezdarna, a pod spodem utalentowana. Ochydniak na wierzchu był ochydny, a pod spodem piękny. Pod spodek rzadko bywał na wierzchu, dlatego nikt nie wiedział, że pod spodem ma złote serce. Koniec.